Kapa, na chwilę przerywam. Dajcie mi, kurwa, dajcie mi 3 minuty. Sorry, kurwa, co się dzieje? 3 minuty, ja pierdolę, panowie. Kurwa. Kurwa, widzowie. 2000 subskrypcji oficjalnie rozpierdolone, kurwa, na Twitchu. Ja pierdolę, Ubotling, dziękuję za 100 subskrypcji. Dzięki Szczepion, dzięki, kurwa, Shark Spark, dzięki Glebogryzarka, kurwa. Ja pierdolę, rekord wyjebaliśmy. Jeszcze mamy jakiegoś ekstra hype traina, kurwa. Za chwilę pobijesz swój ostatni rekord, kontynuuj wspieranie. Ja pierdolę, za chwilę rekord, hype train, wszystko, kurwa, same rekordy dzisiaj padają. Co jest, kurwa? Ja pierdolę, dostałem ponad 100 subów, kurwa, w sekundę. Widzowie, I was here, pobiliśmy rekord subów na Twitchu. 2000 ponad subskrypcji, kurwa.
Za subka wszystko zrobię.
Aż musiałem spauzować KRLK, bo to się nie dzieje, kurwa. To się, kurwa, nie dzieje, nie? Ja pierdolę, dzięki, kurwa, Ubotling.